Cześć, witam serdecznie, mówi Kredka. Dzisiaj przyrządzimy sobie biszkoptowo-serową szachownicę. Naprawdę super pyszne ciasto. Potrzebujemy, najpierw zajmiemy się biszkoptem, potrzebujemy do tego 4 duże jajka, 3/4 szklanki cukru, budyń waniliowy, 1 szklankę mąki, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia i 2 łyżki kakao. Białka należy ubić z cukrem, dodać 4 łyżki wody, żółtka, kakao i mąkę wymieszaną z proszkiem i budyniem. Ciasto wlewamy do blachy i pieczemy około 20 minut w temperaturze 180 stopni. Dobra, to składniki Wam podałam. Przepis na całe ciasto znajdziecie na moim blogu, a ja biorę się za przyrządzanie. Białka już mam ubite. Dodaję sobie 4 łyżki wody. Raz, dwa, trzy, cztery. Dodaję sobie żółtka i jeden budyń. Dobra, biorę sobie blachę, na której mam wyłożony papier do pieczenia. Dobra. I wlewam moje ciasto. I teraz wrzucam na 20 minut do 180 stopni. Ja już mam nagrzany piekarnik. Do przygotowania masy twarogowej potrzebujemy kostki margaryny, 1 kg mielonego twarogu, łyżkę mąki ziemniaczanej, 3/4 szklanki cukru, 4 jajka, pół szklanki rodzynek i sok z połowy cytryny. Na samym początku musimy margarynę utrzeć z żółtkami i cukrem. Następnie dodaję sobie łyżkę mąki ziemniaczanej, kilogram masy twarogowej.
I ubijamy dalej. Następnie dodajemy pół szklanki rodzynek. Jak już mam ładnie wymieszaną moją masę serową, przekładam ją sobie gdzieś na bok. I ubijam pianę z białek. I teraz całą naszą pianę z białek przekładam do masy i wszystko delikatnie mieszam. Na samym końcu dodaję sok wyciśnięty z połówki cytryny i mieszam. Dobra, masa serowa jest gotowa. Tutaj jest mój upieczony biszkopt. Obkrajam go. Dobra. Następnie muszę go podzielić na 8 części. Czyli tak, mniej więcej w połowie go przecinam. Tak, wsadzamy sobie co drugi ten pasek do formy. I zostawiamy trochę miejsca. O! I teraz w te wolne miejsca wkładam sobie masę serową. I teraz w te wolne miejsca wsadzam sobie masę serową.
No, jest w tym trochę zabawy, ale wierzcie mi, że efekt końcowy jest tego wart. Teraz bierzemy sobie ten 4 paski ciasta, które nam zostały i kładziemy na warstwę tą serową. Tak. I ostatni. No i tak samo wypełniamy dalej masą serową. Moje ciasto jest już przygotowane do pieczenia. Wsadzam je do piekarnika na 45 minut do temperatury 180 stopni.